Siemano, z tej strony Wowka. W tym odcinku do wygrania macie Paysafe Carda o wartości dwudziestu złotych. Wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca.
Siemano, z tej strony Wowka, dzisiaj będziemy dołączać do bitw tworzonych przez graczy na C S G O Skinsie, czyli ja kontra gracze na C S G O Skinsie i ich bitwy. Zobaczymy, co ciekawego po prostu stworzą, no i jakie bitwy nam się tutaj utrafią. Po prostu świeższe pomysły w pewien sposób, bo to nie ja wymyślam bitwę, tylko po prostu to, co stworzył gracze. Czekajcie, ta bitwa jest chora ze względu na skrzynię Howla, która mogła tutaj się pojawić, no wygrałem, ale to nie jest to, słuchajcie, czego szukam. Niby bitwa mocna, niby bitwa bardzo nawet mocna. Czekajcie, dołączymy sobie do tej bitwy nawet za czterdzieści złotych, po prostu powalczymy z graczami różnymi w różnych bitwach i w różnych kategoriach po prostu e, cenowych, no nie? Więc każdy gracz to będzie mógł ze mną zawalczyć, albo ja w sumie z, kim, z jakimś tam graczem. No i zobaczymy, co tutaj będzie ciekawego, które bitwy tutaj będą najbardziej owocne cenowo, znaczy owocne cenowo, cena do... Cena bitwy do tego, co zdobywamy, no nie stosunek tego. Mm, Okej, na razie nie jest jakoś zbyt dobrze. On ma trzydzieści złotych, chociaż bitwa jest za trzydzieści dziewięć, więc tutaj na pewno są szanse utrafić mm, coś ciekawszego niż oni tutaj potrafiali. Mm, ale zobaczymy. Dobra, trafiłem jakąś bitwę siedemdziesiąt dwa złote, tam była stuwa z kawałkiem też, ale w nią akurat nie trafiłem. Tutaj mamy na, na czterech graczy siedemdziesiąt dwa złote bitwa, więc ze względu na to, że są po prostu czterech graczy, jest czterech graczy, no to po prostu ta bitwa może być dosyć ciekawa, no ale zobaczymy. Ninja Case teraz aktualnie, Umpik chyba naprawdę spoko jak na tą skrzynię, przynajmniej w stosunku do reszty graczy, z tego co oni tutaj potrafiali. Zobaczymy, no i o kurde, no i teraz dwadzieścia jeden złotych utrafione przez niego może być ciężkie do przebicia. Chyba się nam nie uda niestety. Na razie jakoś mega dobrze nam nie idzie z tymi graczami na C S G O Skinsie. Nie, tutaj mamy bitwę z kałaszkami i A W P-kami. Zobaczymy, co tutaj wyjdzie z tego. Na sam początek będą szły kałaszki. E, niestety, o dobra, widzę, że to są od razu pięćdziesiątki, to nie są zwykłe skrzynie z kałaszkami, e, tylko są to pięćdziesiątki, ok, frontside Misty, ale gorszy niż on tutaj trafił. Na razie ma sporą przewagę, nie ma co się oszukiwać, no ale wszystko jest do zrobienia. No kurde, cały czas mu lecą, zobaczcie, im też. Na razie ja trafiam najsłabsze frontside Misty chyba, jakie w ogóle jest w Battle Scarredzie i ten, bez StatTraka. Naprawdę mocno, ej, patrzcie na koszt tej bitwy, patrzcie, ile on już tutaj ma zebrane. Więc naprawdę tej kwota już może się pojawić fajna. Jeśli by się udało to wygrać, no jakieś A W P K Asimov, no i robimy to, moi drodzy. Ponad tysiak do zgarnięcia, tu pod dwa nawet może podejść. Jak to dobrze się potoczy, no może tak być, no nie? Zobaczymy, ej.
Dobra, niestety się nie uda tego wygrać, ale kwota kolosalna, no nie? dwa trzysta z bitwy za czterysta złotych. Chore rzeczy, słuchajcie, chore rzeczy tutaj się dzieją. Niestety nie udaje mi się wygrywać, nie wiem co jest. W poprzednim odcinku, który robiliśmy, nie, te bitwy i tak dalej, z kosami naprawdę mega dobrze mi szło, naprawdę dużo do przodu, a tutaj, no niestety nie. Na razie nie wygrywałem, może ta bitwa, no za czterysta dwadzieścia złotych, więc mm, coś ciekawszego do zgarnięcia jednak może być. Okej, Hyper Beast jest najlepszy z nich wszystkich, dobrze, mamy dobry start. Zobaczymy, jak to się dalej rozwinie. Uspich sto trzydzieści cztery, dwieście, dobra, nadal prowadzę, nadal jest dobrze, moi drodzy. Czy udaje? Ej, chyba będzie win, słuchajcie. Tak jest, dobra, mamy pierwszego wina, dziewięćset siedemdziesiąt cztery złote z bitwy trzyosobowej. Zobaczymy, co tutaj ciekawego gracze jeszcze dla nas stworzą. Aktualnie nie widzę jakiejś takiej fajnej cenowo bitwy. Jeśli po prostu taka się nie pojawi, no to zrobimy sobie cięcie. No i ja będę czekać po prostu na jakieś bitwy takie, które mnie zaciekawią lub będzie tutaj możliwość zdobycia fajnych skinów.
A żeby wygrać Paysafe Carda, napiszcie, jaki był wasz ulubiony przedmiot w szkole i obok liczbę od dwóch do trzech.
Dobra, mamy bitwę kolejną, Huntiko aż dwadzieścia skrzynek, więc to będzie długa bitwa. Zobaczymy, ile tych Huntiko się pojawi. No ale nie ma co się oszukiwać, to jest jedna z tych bitw, w której jeśli szczęście dopisuje, no to kwota też może być bardzo duża, jeśli po prostu tych emek by się naprawdę sporo pojawiło, szczególnie że jest czterech graczy, czyli to jest łącznie osiemdziesiąt skrzynek z Huntiko, więc no nie ma co się oszukiwać. Tutaj jeśli te emeczkami będzie sypać, no to kwota, wartość skinów po prostu, które wypadną, będzie naprawdę też bardzo duża. Jeśli będzie sypać naklejkami, no to może być to naprawdę słaba bitwa, więc może być tak lub tak. Zobaczymy, lub może być tak bardziej równo, no nie? Czyli na przykład tam ileś tam emeczek, e, także po prostu pokrywają tą bitwę. Na razie nikt emeczki nie trafił, co ciekawe. Zobaczymy, jak to po prostu dalej się rozwinie. Okej, mamy pierwsze meczki, jedna jest po mojej stronie, jedna jest po drugiej tutaj jego Michaela, tu akurat jest bot. Reszta to są prawdziwi gracze z tego co widzicie. No ja nie mam wpływu, czy ktoś bota bierze, czy nie, ja po prostu dołączam do bitw, którzy, które po prostu gracze tworzą na C S G O Skinsie. No i zobaczymy, co z tego będę miał. Aktualnie jedna bitwa wygrana, dwie lub trzy przegrane. No i idziemy dalej po prostu, szukać tutaj jakichś ciekawych metod, można powiedzieć, no bo też e, zobaczymy, może ta bitwa akurat z Huntiko nam się spodoba, no nie wiem, ja takiej bitwy może bym, raczej bym nie zrobił, raczej bym nie zrobił takiej bitwy, no może się okazać fajna, więc na razie czekamy po jednej emeczce, tutaj dajmy emotkę takiego zobaczenia tutaj i patrzymy, e, czy coś będzie. Jeśli wypadnie nam emeczka, to dajemy takie uuu, <laughs> no są fajne te emotki, mi się podobają akurat. Tutaj są jeszcze dodatkowe takie, tutaj jest brzydka emotka taka. O dobra, jest prowadzenie, moi drodzy, mamy prowadzenie. E, na razie kwota, która jest do zgarnięcia, nie jest fajna. E, jeszcze brakuje nawet do zwrotu bitwy delikatnie.
Mm, ale przed nami jeszcze pięć skrzynek. Przed nami jeszcze pięć skrzynek, e, więc zobaczymy, co tutaj będzie. Dajmy taką smutną minkę, że na razie nic ciekawego tutaj nie ma. Jeszcze trzy skrzynie przed nami. Co o ja? <laughs> Co on tu pokazuje? No nie. Czekajcie, możemy tutaj... Mm, e... Wyśmiejmy go. Wyśmiejmy go, śmiejmy się z niego, bo my tutaj wygrywamy. E, nie masz, gościu, tutaj z nami szans. Tutaj Winek jest po naszej stronie. Śmiejące się minki tutaj dajemy i teraz go obrazimy na sam koniec. A co? Nie, o, <laughs> dobra, mamy sto osiemdziesiąt siedem złotych. Nie, ciekawe rzeczy się dzieją na tych bitwach ze względu na te emotki. Nie, niestety czasami bardzo niekulturalne, bo tutaj gracze niektórzy nie potrafią przegrywać. No ale też jakoś super mi na tym nie wyszło. No nie, ważne, że mi się cokolwiek w sumie pozwracało z tej bitewki, którą mm, robiliśmy. Mm, idziemy zaraz po kolejną bitwę. Nad to się, tak powiem wam szczerze, zastanawiam. Lecz nie wiem, czy to kurczę nie jest taka za nisko, za bardzo nisko kwotowa. Chociaż nie, do takich bitw też dołączajmy. No nie, może was też takie bitwy ciekawe, zobaczymy, jak będą wychodzić też bitwy tańsze, mówiłem, no to zróbmy to po prostu, a nie polujemy tylko na jakieś takie dużo droższe bitwy, bo te dużo droższe są bardzo często na kanale, więc zobaczmy, jak będzie w przypadku tych niższych kwotowo bitw. Szczególnie, że tutaj będzie więcej chętnych graczy, no nie? Na taką bitwę, która jest niższa kwota, żeby wejść po prostu w tą bitwę. Jest to tryb standardowy, czyli ten, kto zgarnia lepsze skiny, ten zgarnia wszystko, więc zobaczmy, co tutaj będzie. Ostatnia skrzyneczka. Raczej spoko chyba to wyjdzie, no nie? Tak mi się wydaje. Tak jest, bardzo spoko bitewka, nie ma na co narzekać, ponad dwukrotność wartości bitwy. Nie, tutaj była bitwa za pięćdziesiąt, o osiemset czterdzieści, dobra, dwa razy Luxurious stworzony przez tego Spy Arta, pozdrawiam oczywiście. Zobaczymy, pewnie za chwilę weźmiemy bocika, bo do takiej bitwy nie jest to łatwo kogoś znaleźć. Okej, zaczyna się bitwa z Luxuriusami. I piękny, słuchajcie, Survival Knife za tysiąc sto złotych z Luxuriusa. Czy oni to przebiją? No już obraża, no zobaczcie, no tutaj gracze jednak... O, to masz, masz, proszę bardzo. Ej, czekajcie, nie kliknęło mi się. Proszę bardzo, na razicho, cześć, cześć, ziomeczku. Nie, dobra, zobaczmy, czy coś będzie jeszcze więcej. On może tutaj będzie chciał się odegrać na jakiejś bitwie, więc poczekajmy na niego. Czy on tutaj będzie chciał się odgrywać, bo jest taka szansa, że wbije pewnie, jeśli o ile ma pieniądze i będzie chciał, no nie? Więc ja chwilę zaczekam, zobaczymy. Chociaż ta za trzydzieści złotych też może by była ciekawa bitwa, co? Albo za czterdzieści jeden na czterech graczy. A zróbmy cztery... O, o, czekajcie, czekajcie, dwa i... Dobra, wbijamy, najmocniejsza bitwa z Sudakiem. Nie wiem, kto to jest Sudak, ale brzmi, jakby to miał być jakiś streamer lub ktoś. No i dobra, wbijamy, najmocniejsza bitwa z graczem w dzisiejszym odcinku. No tutaj serio liczymy na wina, ja bym chciał to wygrać, naprawdę. C S G O Skins postara się w tej bitwie, bo jest najważniejsza w dzisiejszym odcinku. Nie, mamy kałaszka Asimowa. Okej, no i ten ma Golden Coil, który jest za trzysta dwadzieścia osiem złotych. Okej, ale Print Stream będzie raczej lepszy, no właśnie.
Jeszcze dwie skrzynie, słuchajcie, jeszcze dwie skrzynie. Okej, jaka to będzie cena? Dobrze, dobrze, wychodzimy na prowadzenie. Czy to, słuchajcie, będzie wygrana bitwa? Oby... O nie, rękawice się pojawiają. To, słuchajcie, totalnie komplikuje wszystko, ale jeszcze jest szansa, że ja też coś... A, jeszcze drugie rękawice, dobra, nie ma szans. Niestety bitwa przegrana, bardzo droga bitwa, bardzo bolesna. No ale niestety, nie zawsze da się wygrać każdą bitwę. W ostatnim odcinku szło dobrze, dzisiaj kurczę niestety z taką mocną bitwą nam się po prostu nie udało. Wbijmy jeszcze do... O kurde, co on robi chore? No wygrał, no to w sumie ma za co, dobra, wygrał to w sumie ma za co się tutaj bawić, nie, koleżka. Ja nie, mnie to niestety nie stać, fajnie popatrzeć, no ale niestety mnie nie stać, dobra, sto pięć, o kurczę, patrzcie, czterysta dwadzieścia, stać mnie, dobra, jeden Luxurious. Gustavo niestety, ale jesteś przy... O, <laughs> niestety. O, tysiąc sto złotych, kurde, mocne te rękawice. Aj, oberwaliśmy, moi drodzy. To chyba koniec, co? Zakończmy ten odcinek, jeśli wam się spodobał, jeszcze będę próbować tutaj powalczyć z graczami na C S G O Skinsie. Miejmy nadzieję, że po prostu by to nam wyszło. W kolejnym odcinku troszeczkę lepiej, ale wszystko się okaże. Pamiętajcie o kodzie WOWKAETY. Tutaj klikacie plusik, kod WOWKAETY, dodaję wam dziesięć procent bonusu przy doładowaniu i dwa złote dziesięć groszy na start. Różne metody płatności, ciągle trwa event na C S G O Skinsie, punkty dostajecie za doładowanie, otwieranie skrzyneczek z eventu. Ja wam dziękuję za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie siema i